Mając zdefiniowaną strukturę budynku, czyli kondygnacje i na nich poszczególne pomieszczenia, możemy dokonać obliczeń doboru grzejników. W tym celu wybieramy temat na wysuwanym panelu wyboru obliczeń. Program dobierze nam etapy niezbędne do doboru grzejników i w obliczeniach cieplnych, w definicjach przegród, przy zdefiniowanych oknach powinniśmy określić wysokość parapetu, gdyż ten parametr ma znaczenie na usytuowanie grzejników. Ponadto w ustawieniach, opcje, w zakładce dobór odbiorników możemy wprowadzić ustawienia domyślne, na przykład dla ogrzewania grzejnikowego i ogrzewania podłogowego. Mamy tu możliwość wybrania z katalogu producenta, jaki nas interesuje. Wtedy jego grzejniki będą dobierane. Możemy zdefiniować wymiary, czyli maksymalną wysokość, długość grzejnika, jakie nie chcemy, żeby przekroczył. Oczywiście należy zwracać uwagę na jednostki. Tu definiujemy również temperaturę zasilania i powrotu, na jakiej kondygnacji jest usytuowane źródło ciepła. To samo dla ogrzewania podłogowego, czyli możemy wybrać, w jaki sposób będzie ułożony rurociąg, jaka będzie temperatura zasilania, powrotu. Możemy wybrać z katalogu typoszereg producenta orurowania, wskazać, jakie jest wykończenie posadzki. Tu z bazy materiałów wybieramy interesujący nas materiał. Podajemy grubość oraz warstwę, w której będzie ułożone orurowanie. Zatwierdzamy OK. I przechodzimy do etapu obliczenia cieplne, dobór odbiorników ciepła. I tu w każdym pomieszczeniu możemy zdefiniować, jaki system chcemy w nim mieć, czy tylko jeden rodzaj ogrzewania, czy ogrzewanie łączone. Na przykład dla łazienki proponuję ogrzewanie grzejnikowe i podłogowe, na przykład po połowie.
Czyli w połowie zapotrzebowanie na ciepło pokryje mi grzejnik, a w połowie podłogówka. I w zakładce ogrzewanie grzejnikowe dodaję wiersz, definiuję jeszcze dodatki i w ogrzewaniu podłogowym również dodaję wiersz w tabeli, wybieram typ strefy łazienkowa. Analogicznie w pomieszczeniu kuchni tu dam sam grzejnik, czyli dodaję tylko wiersz. W dodatkach zaznaczam na przykład zawór termostatyczny. W pokoju dziennym tak samo będzie w całości pokrywał grzejnik zapotrzebowanie, a w przedpokoju nie będzie żadnego ogrzewania, gdyż tu nastąpi rozdział do pomieszczeń i wskazuję, do jakich pomieszczeń ten rozdział nastąpi, czyli zarówno do mojej łazienki, kuchni, jak i pokoju dziennego. I teraz wchodzę w ustawienia, opcje, dobór odbiorników i klikam Dobierz grzejniki w projekcie. Program informuje mnie, że grzejniki zostały dobrane i sprawdzam. Czyli w łazience mam dobrany grzejnik, mam dobrane ogrzewanie podłogowe, w kuchni mam dobrany grzejnik, w pokoju dziennym również, w przedpokoju nie mam grzejników. I w raporcie końcowym, w wydrukach, raport dobioru odbiorników, będę miała również podsumowanie dla poszczególnych pomieszczeń, gdzie jaki został dobrany grzejnik. Również osobno ogrzewanie płaszczyznowe. I ten raport mogę wygenerować zarówno do pliku R T F, jak i P D F. W przypadku ogrzewania płaszczyznowego mam podany rozstaw, średnicę rurek, a dla grzejników konkretny model konkretnego producenta oraz ilość sztuk.